To ja! Dziewczyny, mam niespodziankę. Dziewczynki, rozerwiecie worki i wszystko się wysypie.
Właśnie zakopałam.
Wyskoczyłyśmy na chwilę na zakupy. Chciałybyście takiego lizaka? Cześć, mamy już prawie połowę września i w pewnym momencie zrobiło się naprawdę na dworzu bardzo jesiennie, tak wiecie, zimno i ponuro. Myślałam, że już tak zostanie, ale taka niespodzianka, jednak jeszcze lato do nas wróciło, przynajmniej na troszkę. Cześć dziewczyny!
Cześć.
My dzisiaj zajadamy śniadanie na tarasie, bo jest piękna, słoneczna pogoda. Zdążyłam pochwalić pogodę, a kilka minut później przyszły chmury i co dziewczyny się zaczęło dziać?
Pada.
I zaczęło padać. Ale ogólnie ostatnio bardzo ładna jest pogoda. I korzystamy z tej pogody. Gdzie my wczoraj, dziewczyny, byłyśmy?
Na plaży.
Na plaży. I co fajnego tam robiłyśmy? Łusia, opowiesz?
Kopałyśmy dół.
Mhm. Duży dół kopałyście.
Tak. I kąpałyśmy się w morzu.
Mhm.
I robiłyśmy zamki.
I co jeszcze łapałyście?
Meduzy. I zbierałyśmy muszle.
To był super dzień, prawda?
Tak.
Tata wyciągnął parasol, żeby na dziewczyny nie padało, żebyśmy mogli dokończyć w spokoju śniadanie, ale już znowu pojawia się słoneczko. A dziewczyny dzisiaj, jaki miałyśmy plan?
Pracę w ogrodzie.
Tak, na dzisiaj zaplanowałyśmy pracę w ogrodzie. Ostatnio byłyśmy w Obi, wstąpiłyśmy niby tylko na chwilkę po korę i po płotki, a spędziliśmy jak zwykle tam troszkę dłużej i wyszłyśmy z kwiatami.
Mama, tu jest są kolorowe wzosy.
Tak, kolorowe wrzosy, a my kupimy takie fioletowe. Dobrze?
I po każda może jedno?
Tak.
Bierzemy?
Tak.
Ładnie pachnie ten ziąż. Tutaj już się postaw obok wzos.
Mhm.
Mama, a weźmiemy jeszcze tak.
Mama, ładny.
Weźmiemy, a możemy luzowy wzór wziąć?
A tu jest.
To weźmie. A ja luzowy do naszego domu. Już jeden luzowy wzór.
Dobrze, i fioletowy.
Jeszcze. Mama, powąchaj, jak on pięknie pachnie.
Spójrzcie, jakie te piękne są wrzosy.
Ojej, to kolorowa.
Tak.
Nie mogę wyjść.
Kupimy chyba jeszcze tego jednego.
Tak kolorowa.
A ten królik? Co on tu robi?
I chcę go wystawić na dwór.
Chyba nie ta pora roku. <laughs>
Chcę takiego. Jeszcze od tego.
Podoba ci się ten kwiatek? Ale już mamy tak dużo kwiatków. Nie mamy już gdzie sadzić kwiatków, wiesz, Anielko?
Hmm.
Musimy się opiekować tymi, które mamy.
O, jeszcze łąki.
Mhm.
Ale Kim? W naszym domu.
Dziewczyny coś po mamie jednak mają.
W naszym domu. W sypialni.
W sypialni będziesz trzymała tego kwiatka?
Tak. Tak. Tak.
Kwiatków nigdy nie jest za wiele, tak? <laughs> Nie, chyba już za dużo mamy kwiatków, Anielko, wiesz?
Jak tu? A, a może tego kwiatka?
I dookoła.
Tutaj.
A, tu jest kora.
Taka malutka. I ta śmieszna kora.
Teraz weź, człowieku, bądź tu mądry.
To są śmieszne koli.
I którą wybrać? Jak tu jest taki duży wybór.
Tata, no tu na górze są kolorowe. Może wybrać jakiś kolor.
Tam, gdzie byliśmy.
Nie, nie, dziękuję za kolor. Nie wchodź, Anielko, na to.
Wow.
Dziewczynki, rozerwiecie worki i wszystko się wysypie. Zejdźcie.
Ja już chodzę. Mm, jaką kolor?
O, tutaj się zatrzymujemy. Te płotki jeszcze musimy wybrać.
Do
Tak.
Bierzemy płotki i idziemy.
Jeden, dwa, trzy, cztery, jeszcze pięć. Ostatni numer pięć. Mamy którą stronę?
Do kasy, proszę.
Tak więc kupiłyśmy kilka kwiatków, kupiłyśmy różne cebulki i będziemy je zaraz sadziły.
Tata się obudził.
Dziewczyny zakładają rękawiczki. Musimy teraz znaleźć miejsce na krokusy i hiacynty.
Ja, ja, ja. Tutaj! Tu jest dużo miejsc.
Dobra, tu posadzimy dwa hiacynty. Nie, jeszcze trochę głębszy musi być.
Mało chyba się dokopałam do kucej. Dlaczego trzeba dwa?
Mhm.
O, zero. Ma coś jakie ładne.
Tak. I teraz korzonkami w dół musicie włożyć do dołków.
O tak?
Tak. Czyli hiacynty mamy zasadzone. O, tutaj mamy krokusy.
Jeju, jakie malutkie.
Tak, krokusy są mniejsze.
To jest najmniejsze. Ja. Te są koszonki?
Tak, nie, dru- z drugiej strony są korzonki.
Tak, mama? Tak.
O, tak.
I tak? Czy to w coś się schować?
A masz, spójrz, jaka długa!
Mogę ją dotknąć.
Ja też chcę zobaczyć!
Możesz dotknąć, jeśli chcesz.
Daj mi ją na rękę. Nie, ona się do taty
To jak
Dziewczyny, a jak jest dżownica po angielsku?
mamy.
No.
Elfłem.
Tak.
Elfłem, nie uciekaj. Daj mi tą wążnicę.
Nie uciekaj.
Nie uciekaj tylko nasz elfłem.
Nie uciekaj.
Elfłem, nie uciekaj nam.
Mama!
Uciekaj się.
Mhm.
Mam taką małą.
Ja też chcę to.
Mama, mam dzidziusia dżownicę.
Dasz mi Aniela.
Mhm.
Aniela, szybko, ta dżownica nam ucieka.
Daj mi ją, daj mi ją.
Mama, spójrz, co ona robi.
Mama, do mami.
Chce wybić się.
Do mami.
A, ona mi ucieka, spójrz.
Puśćcie! Co ona robi? Daj mi ją. Za palec! Ej, Usia, daj mi.
Ty masz akrobatkę dżdżownicę, Łucja. Tak, położymy je na ziemi i niech się opiekują naszymi kwiatkami.
Tak. No, Usia, tutaj.
Mhm. No i cóż, pogoda nam się troszkę zepsuła. Słońca już nie ma. Całe niebo jest w chmurach, ale i tak jest ciepło. Fajnie, cieplutko jest. Teraz wyszłyśmy na drugą stronę, na drugi taras i tu będziemy działały.
Cześć! Witam cię! Cześć! Cześć! Witam cię!
Praca w ogrodzie zakończona, pora na deser.
Mm, malinki!
Częstujcie się.
Winogrona. To tam. To tam.
To ja, dziewczyny, mam niespodziankę.
No.
Tak pięknie zajmowałyście się roślinkami, że na ten drugi taras ktoś przybył. Bardzo nietypowi goście. Idziecie zobaczyć?
Ale trzy?
No wszystkie trzy, chodźcie. Jak myślicie, kto to jest?
Motyl?
Motyl? Myślicie, że to motyl?
Nie. Tak, motyl. Możemy mi zobaczyć? Chodź.
Mhm, otwieramy. Spójrzcie na dziewczyny.
Ona ma winogrona! Mama, ona ma skrzydła! Ona ma skrzydła! Moi synem się robi kocyk! A, a tego pudełka robi się kołyszkę!
To są laleczki My Garden Baby. To są takie małe bobaski, elfiki. Dlatego one mają skrzydełka na plecach.
O, jeju. Jeju. Moje wygląda jak... Na środku jest kołyska! No na środku była kołyska. O tak wygląda.
Mhm. Są różne laleczki. Ty dostałaś taką z fioletowymi włoskami, a powąchaj, jak ona pachnie.
Ładnie, jak kwiaty pachnie ta lalka. Się bawi. Moja butyka Jest króliczka chciała.
Śliczna, bardzo słodka buteleczka. I co tam jeszcze masz?
Jeszcze ślimaczek do gryzienia. Mama, a skrzydła to jest kocyk dla nich?
Tak, te skrzydełka to jest też taki kocyk. Można je otulić do snu.
O! Mama, a wiesz jak mojej się to robi? Moją tak się otula. Wkłada się smocek. Mm. I otulona.
Moje.
Można tak się otulać. Słodziutka. Słodziutka, słodziutka, słodziutka.
Ja do domu.
Luli, luli, la.
Każda z dziewczynek dostała troszkę inną lalkę, bo są różnej wielkości i z różnymi akcesoriami.
Zasnęła. Ja tak ją polulam. Też tak ją polulam. Ja ją polulam w
Anielka ma najmniejszą laleczkę. Anielko, twoja to ma miękki brzuszek, tak?
Hmm?
Laleczka.
Pokaż.
Mhm.
Otknę. Niam, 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 niam.
Bo ona jest ciemnoskóra.
Tak, bo te laleczki mają y, różne karnacje, różne kolory włosków.
Boże.
Lusi laleczka jest troszkę większa i też włoski pachną, Łusieńko.
Mhm.
Mhm. I co tam jeszcze było do tej twojej laleczki?
Tak do jedzenia.
Jeju, moja laleczka.
Kubeczek, tak?
I skrzydła do latania będzie mogła latać.
Z łyżeczką. Przeszukajcie dobrze jeszcze ten ogród, bo jeszcze chyba coś tu jest ukryte.
Mam! Do kąpania! Do kąpania lalek! Wow!
Mhm.
Zabawka do lalek, bluzka, tuszka i mydełko! I to, Boże, jaki piękny! A to sweter chyba na niej. O, to jest!
To jest ręczniczek.
O!
Leczniczek dla lalek.
O, to ważne!
Boże, o, motylek do zabawy!
Jaka słodka! Mama, spójrz!
Mydełko!
Ko?
I tu jest do robienia chyba pujany!
Mhm. Ale jeszcze coś chyba jest w tym ogrodzie naszym. Przeszukajcie dobrze.
Lala, proszę!
Jest!
Jest! Jest! Jej! I do jedzenia dla laleczek! Kawka! I ciasteczko chyba takie. Ej, spójrzcie, tu jest miniaturka!
To jest zestaw do karmienia. To co, otwieramy?
Tak! Wow! Koci! O, więcej!
O,
Jedno pudełko wykorzystamy jako wanienkę.
Mama, jeszcze to włożyć! To! Kaczuszka? Tak.
Hmm.
To włosy trzeba jej umyć. I teraz
Dziewczyny bardzo lubią takie zabawy, w których jest używana woda albo sztuczne jedzonko.
włóżmy lek. Jak to się dzień Aha. Wiecie mi razem ją ciku, ciku, ciku.
Tata nam przyniósł ciepłą wodę i zimną z kostkami lodu. I teraz zrobimy czary mary. Bo ten kubeczek i łyżeczka zmieniają kolory. Hmm? W zimnej wodzie stają się jakiego koloru? Łyżka ciemno-różowa.
A ja mam kubek, kubek fioletowy.
A kubek? Mhm.
A jak właśnie się?
W ciepłej? To z powrotem stają się.
Niebieski i różowy. Klara, dasz mi teraz kubek, a ty łyżeczkę. Zobaczcie, jest mokra. Oj, jej. Mokra jest.
Jest mokra pieluszka?
Mokra pielucha.
Dziewczynki, kończcie już zabawę, chodźcie na obiad, dobrze?
Tak.
Bo zupka już jest wlana. A dziś na obiadek ulubiona zupa dziewczynek, czyli pomidorowa.
Tak.
Zgadza się?
Tak.
A w takim razie smacznego. A teraz przyszedł czas na zajęcia plastyczne. Dziewczyny, co wy malujecie, powiedzcie?
Elfiki.
Elfiki. Tata wydrukował dziewczynom takie obrazki i dziewczyny je malują farbami.
Elfiki.
I czym jeszcze będziecie je ozdabiały? Brokatem. Tym nieszczęsnym brokatem, którego już niewiele zostało. Ja na filmie chyba nie opowiadałam jeszcze o tym. Na Instagramie na pewno wspominałam, że dziewczyny jakiś czas temu wysypały prawie całą zawartość takich pudełeczek brokatu na podłogę. Tutaj w kuchni mieliśmy całą pogodę, po, podłogę w brokacie. Chyba z dwa tygodnie walczyliśmy z tym brokatem, bo on się rozniósł po całym mieszkaniu.
I nawet był w jedzeniu.
No, no właśnie, nawet był w jedzeniu.
W twoim jedzeniu. W twoim było w Lidlu.
Tak, nawet na talerzu go miałam w, na ryżu. Jak, Łusieńko, udało ci się? To co, brokatujemy?
Już.
Mhm. I prace skończone. Pięknie się błyszczą. No ślicznie. <laughs> Piękne elfiki. I koniec malowania. Wyskoczyłyśmy na chwilę na zakupy do Biedronki. Na pewno już poznajecie. Dziewczyny się zatrzymały przed samochodem dostawczym.
Ja właśnie wybrałam tą.
Okej, tylko jest mały problem, bo my jeszcze nie mamy tylu punktów. Wiecie? Najpierw musimy uzbierać punkty, czyli zrobić zakupy.
Kalarepę? Nie, nie potrzebujemy.
Do czego się używa?
O, to jest ładne.
Okej, tak.
Tyle? Co to jest?
Co to jest, dziewczyny?
Lizaki.
Chciałybyście takiego lizaka?
Nie, nie, a nie. Nie, nie chcemy lizaków, obejrzymy sobie. I chodzimy jarenkę.
Dlaczego Klara nie chciałabyś lizaka?
Fuj, bo jest niezdrowy.
Mhm.
Co to tak?
Łucja, a ty byś chciała lizaka?
Bierzemy pierogi z jagodami.
Nie.
To są dobre rzeczy, czy niedobre?
Niezdrowe.
Nie.
Niezdrowe, nie bierzemy.
Przynajmniej ze słodyczami nie mamy problemu.
Bloka. Tak to jest bloka. Ja podała jak lejka.
Bardzo dużo naklejek nam pani dała. Ogólnie wyskoczyliśmy do sklepu tylko po bułki, nie? Cały koszyk pełen zakupów.
Tabasco jaki!
Czy żegnają się ze swojakami?
Tabasco jaki! Tabasco jaki! Nie dobrze szkolodzie łyżce! Się przyklejam Jeza, Klara i Łucja i koniec.
I Łusi zostanie. Łusia już nie przyklei.
A co? A pokrytym zielonym nie można?
Nie, to już koniec. Będziemy mieć książkę. Pójdziemy następnym razem po, po książkę razem. Ale tutaj mam następną.
Jeju, jeju, jest!
A tu na rysia zbieramy, tak?
I to,
Ryś jest zagrożonym swojakiem, a na zagrożonego potrzeba sześćdziesiąt.
to jest sześćdziesiąt.
Czyli sześćdziesiąt się kończy tu.
Dla mnie, dla, dla Klary, dla Łuci, dla mnie, dla Klary.
I gdzie mam przykleić? Tu? Tu? Tak?
Dobra, podzielone.
Tak.
Tutaj?
Tak.